Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry Primal. Jak widzicie, wstał piękny, bardzo piękny poranek, słońce świeci, jest po prostu zajebiście, patrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. I pomyślałem tak, że zrobimy tak, jak ostatnio mówiłem, czyli pójdziemy zobaczyć, co to są za te misje wioski tak naprawdę.
Winja.
Jak widzicie, tu mamy dwie tak naprawdę w wiosce i zdałoby się zobaczyć, tylko na razie mogę coś wytworzyć, dlatego też zobaczymy, o, możemy wytworzyć właśnie ten kołczan, bo mamy rzadkie pióra, które ostatnio zdobyliśmy. I ich, co z tego co pamiętam, nie musimy oddawać już temu. Łodze, tak, łodze, więc możemy po prostu zrobić ten kołczan. Mamy już kołczan ulepszony na maksa, 48 strzałów możemy przenosić przy sobie, więc jednym słowem bardzo, bardzo, bardzo dużo. Mamy też umiejętności, ale nie sądzę, żebym ja cokolwiek teraz chyba chciał coś tutaj zrobić. Mniejsze kołysanie się, jak rzucam włócznią. W sumie to nie jest takie złe, weźmy sobie to. Przyda nam się. I dobra, a zobaczmy sobie tą misję u tej pani z naszej wioski. Dobra.
Shrar wadar. Winja shwarga daha. Ushtau maniaka takar. Wadar salwa daha. Pafi.
Co to ja czarodziejem jestem? Jak mam to zrobić niby? Zgniła rzeka. No i spoko, zgniła rzeka. Jak ja mam to zrobić? Dobra, czyli mamy tu jedną wioskę ze zgniłą rzeką. Sprawdźmy jeszcze teraz sobie tą drugą misję, odpalimy od razu. Mamy tutaj gościa obok. I ślizgiem. Dzień dobry. O tak. Dobrze.
Charshna waicha su shayu chuanta taticha awinja baudash.
Ale żeby mocno się walnął. O!
Winja santayam, hanawachuanta daha. Mana apa guam. Kalim hai usasakwi.
Czyli po prostu drugą mamy misję, żeby komuś pomóc. Dobra, gdzie są te misje? Jedna jest tutaj, a druga... To jest misja wioski? Tak. Troszeczkę dalej. Dobra. Dobra. Czyli mamy jeszcze w razie czego legendę mamuta, której nie chcę robić. I w wiosce mamy jeszcze od kogoś misję? Chyba nie. Dobra, chodźmy na... Uważaj dziecko, co ty robisz? Gdzie ty jesteś w ogóle? Znikłeś? Gdzieś tam opobiegł tam, dobra. Mogę pchnąć dziecko? Ze skały? Świetnie by było. Wiem, jestem trochę dziwny, ale dobra, mniejsza o to. Dobra, lećmy tam, parkour. Lećmy do tej zgniłej rzeki, nie, what the hell. Okej, jestem. Żyję. Dzień dobry. Nie wiem, po co go zabiłem, chociaż nie. Skóra zwierząt mi się przyda. O właśnie, skóra zwierzęca, tak naprawdę. Dobrze biegnę? Dobrze. Zaznaczę sobie może na mapie. Leci. Mun. Chodź.
Pomiędzy odcinkami powiem wam, że nic nie robiłem, kompletnie nic nie robiłem. Myślałem, że na weekendzie to coś tam poczyszczę mapy i tak dalej, ale no po prostu nie miałem czasu. Naprawdę, kurde, że kiedyś miałem tyle czasu na gry i po prostu mogłem sobie grać, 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 było fajnie. Teraz mam naprawdę mało czasu, więc tyle co nagram na YouTube'a i potem po prostu przeważnie już sobie nie mogę pograć. A pewnie kiedyś bym tą grę wymaksował w kilka dni, a tak teraz muszę, kurde, się tutaj bawić i bawić. No ale w sumie dłużej się będę bawił, może będzie to jakoś tam, nie wiem, lepsze będę miał wrażenie z tej gry.
Marwa Paiska.
Znajdź źródło choroby. Okej. Czyli co, mam iść śladami
Manam Wanam.
zdechłych ryb, tak? Okej, lecimy tędy, tutaj też są. No włącz mi się wzrok łowcy, niech się włączy. Sarenki, Cyjon. A zostawmy go. To nie o to chodzi, tu musimy znaleźć źródło choroby tej rzeki. Chyba tędy. Tylko nie mówcie mi, że ktoś nasrał do rzeki, przez to jest jakiś problem. Okej, tu coś się dzieje. Zbadać.
Masz Paiska. Aishra Barsham.
Więcej ryby trzeba szybko. No to nie wiem, taka, lecimy? Mon, gdzie ty jesteś? A, obok mnie, dobra. Tropimy, tropimy, Aha. Nara. Nie wkurzać mnie nawet tutaj, proszę was, bo ja tutaj śledztwo toczę. Jak Sherlock.
Winja Duswadar Pafirsh.
A, on się napił złej wody, tak? O... Trzeba skiwać tam na górę? Chyba tak. Sprawdźmy. Tak, tu dalej choroba idzie. Skakujemy na górę. Hop, jeszcze raz. No hop. Czy to już tyle? Okej. A, czyżby przez niedźwiedzia tego było? Był problem?
Swargati Chabalbal.
Aha, to jeszcze nie przez to. Okej, ślady niedźwiedzia. Ciekawe, co to zaraziło. Myślałem, że po prostu jakieś zgniłe ciało właśnie w rzece, jak to właśnie tutaj ten niedźwiedź i tak dalej. Tam był wcześniej łoś i ten Winja jeden. Ale nie, to coś innego jeszcze. Okej. No dobra, tu się coraz gorzej dzieje. Coraz więcej much.
Znajdź źródło choroby. Chyba to gdzieś tu będzie. Na mapie mam chyba zaznaczone. Ta, trupy.
Winjai wadar su sharu. Nachu shrainausam.
Dobra. Padaj, wilku. No chodź. Mun się nim zajmie w razie czego. Tutaj jeszcze jedno ciało gdzieś mamy. Okej, jest. Tak myślałem, że te ciała po prostu gniją i tak dalej. Tyle? A i wilka mam zabić jeszcze. Gdzie jest wilk? Tylko nie mówcie, że mi Munmuna chcecie zabić. Ej, bez kitu, go tu już nie ma. Pozwoliłem mu uciec. Są! Dwie strzały dostał, powinien paść. Na w razie czego trzecią dowalimy mu. Oskuruj, no wiadomo, nie ma co, żeby się marnowała skóra, dobra. Tu rzadki biały wilk? Dostałem skórę białego wilka. Nie wygląda jak jakiś rzadki. Ale nic, dobra. Gdzie jest ten wilk jeszcze jeden, który uciekł? Czy tam na górze, czy to jest niedźwiedź? Tyle chyba. Okej. Zgniła rzeka ukończona, co nam to da? Punkt doświadczenia czy coś? Chyba tak, chyba tylko tyle. Dobra. Czyli tą misję mamy już zakończoną. Co by tutaj dalej robić? Wytwarzanie, może coś wytworzyć. O, ciekawe. Nosidło łowcy. O, 4 pułapki, ale ja pułapek nie używam za bardzo. Co tu wydam? Skóra białego wilka rzadkiego. Wolałbym ją zostawić, wiecie? Bo może mi się przydać do czegoś. Dobra. Sprawdźmy, co teraz możemy robić tak naprawdę. Mamy raz, dwa, trzy, cztery misje. Plus mamy gościa kolejnego. A nie, to jest fort. Okej, sorry, fort. A w sumie to mamy ile minut? Już 8 minut. Druga misja wioski? Lecimy? Lecimy. Dzisiaj miała być te misje wioski, więc zróbmy sobie misję wioski, ale najwyżej w następnym odcinku będziemy robić te po prostu misje główne od ludzi z naszej wioski. Dobra, mamy lecieć w którą stronę? Tutaj. To jest tu. Okej. Parkour. I na główkę. Może lepiej nie. Dobra, popływamy sobie chwilę. Kurde, powiem wam, że ładna okolica. Taki domek tutaj na tej wyspie zbudować. Dookoła woda. Nawet czysta. Niezanieczyszczona. Lasy wokół. Fajnie było w takiej okolicy mieszkać, co nie?
Wiadomo, że trochę lipa bez internetu i tak dalej, ale kurde, na takim dzikim łonie natury fajnie by było. Gdzieś to jakaś skrzynka jest, okej, jest. Twarde drewno. Spoko. I jesteśmy prawie na miejscu. Co to jest? Totem ducha. Super.
Chuanta pada shanti.
I znowu wzrok łowcy. Okej, są ślady. O. Dostał? Okej, dostał. Mun Mun, dobrze się spisałeś. W ogóle Mun Mun mnie często ratuje naprawdę w takich bardzo złych sytuacjach. Za co mu trzeba podziękować. Czekajcie. V miałem wcisnąć. I znów tropimy. Ej, trop zgubiłem. W krzakach mi się tu trop gubi. Czekajcie, może gdzieś tu wyjdziemy na górę. O, odkryte ognisko, spoko. Ja bym bardziej chciał trop znaleźć. Okej, tutaj się tu zakręca. Aha, okej. Dobra, mamy. I znów go zgubiliśmy. Jest. Dobra. Powiem, że ludzi ciężej tropić. Tak jak zwierzynę dużo, dużo łatwiej. O, jakiś rzadki zwierz jest. Bo rzadki zwierz zostawia zapach. O, nie widzę tropu. No to mam pójść. A czekajcie, bo tu jest rzadki zwierz, co nie? Nie. To po prostu dzik. A szkoda. Są windzia. Dobra. Czyli będziemy się bawić w zabójstwo jakieś. Spoko. Mun, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, Mun Mun. Da się to jakoś wejść, jest hak? Nie ma. Ej, tu też mam coś znaleźć. O, tu się da wejść, dobra. Tylko to jest tak, tutaj na górę. Jak mam tam wejść? Bo tu wjeżdżam pnącza, co nie? Coś tu jest. Umieraj. O, jest chwyt, dobra, znalazłem. Wejdziemy na górę, z góry będzie lepiej wszystko widać. I stąd zadecydujemy, gdzie idziemy.
Dobra, chodźmy tędy na razie. Zaginiony totem mamy tu gdzieś znaleźć, dobra. Tak, dziwne jest to, że mam po prostu na mapie jakby tak dwa miejsca zaznaczone. Tam trochę kotków jest. Zostawmy sobie je. Czy mamy już tą eliminację z powietrza? Zaraz zobaczymy. Nie. A mogę jednak, dobra, zarąbiście, śmierć z góry. Okej. Dobra, to temu niestety nie widzę. Ale tu jest ciało Windzia. Możliwe, że gdzieś tutaj. Jest, dobra. Ustawić totem na ołtarzu, dobra, zaraz to zrobię. Tylko najpierw trzeba zająć się niedźwiedziem. Dobra, dawać włócznie. Jedziemy w głowę. Druga. Trzecia. Okej. Czyli wiemy, że niedźwiedź może tylko 3 włócznie wytrzymać. To nam w sumie jest na rękę. Będziemy mogli teraz dużo łatwiej niedźwiedzia załatwiać. Już jak już mamy teraz 4, a nie 2 włócznie. Okej, mam tam totem na górze ustawić, tak? Cicho być. <laughs> Trafienie w głowy z włóczni. To musiało boleć. Mogę tam wejść? Mogę, dobra. Ło Boże, mi się to wbiło. A jak tam na górę mam wejść? A, tutaj po tym chwycie pewnie i naokoło. Dobra, lećmy tam. Bo tutaj nic nie mam, dobra. Okej, gdzie jest wejście na górę? Jest. Powiem wam, że te misje wioski nie są takie złe, ale czy ja za nie tylko expa dostaję? A w sumie jakbym miał populację dostawać. No chociaż nie, jak się cieszą w wiosce, to powinni się więcej ruchać. To powinno być więcej ludzi po prostu i tyle. Dobra, widzę już gdzie to no, mam ustawić. Au. No nie, jeszcze zarażony. A słyszałem węża, myślałem, że tam z tyłu jest, dlatego pobiegłem do przodu. Patrzę, wąż. Spoko.
Jak ja mam to trafić z... No właśnie. Kurde, dwoma tymi. Nie, no daj mi maczugę. Masz maczugi. Come on, come on. No wychodź. Halo. Halo, cześć. Chodź tutaj. Dobra, jeden załatwiony. Drugi. A, drugi już wszystko mi jedno, bo już Munmun tu jest, to mnie w razie czego obroni. Gdzieś tu był. Chodź, chodź tu, chodź kotku, wracaj. A, poszedł sobie, dobra. Jak poszedł, nie będę go załatwiał nawet. Chociaż nie, wraca. Widzę, że wraca. No, jaki jebany troll. Aż mu głowa została w tym. O, żebym go wbił do maczugą tak w ścianę, że mu głowa została w środku. O Boże. Dobra, nie będę się znęcał nad tym kotkiem. Ustawmy totem. Jaki piękny. I totem ducha ukończono. Doświadczenie dostaliśmy. Bardzo mnie to cieszy. Która minuta? 17, więc może mam jeszcze chwilkę. O, uwaga. O, tam mam jakąś misję. Chodźmy, zobaczmy to. Totem ducha 2 na 12. Spoko. Cześć.
Pardaku winja daiwa hashnu suanash, upardaku shanchi, shayu lausha sakwi.
Okej, czyli mi się misja gdzieś odblokowała. A nie wiadomo gdzie. O, tutaj chyba. Ta. Czy to jest zwykły lew, czy jakiś lepszy? A, zwykły.
Mumashtar Yakabush.
Dobra, co możemy jeszcze porobić w tej misji? Tu mam jakieś misje. Ale to jest dopiero chyba rozpoczęcie misji, tak? Okej, jaskinia. Mordy mamy. A blisko nas coś jest? Borsuki, wiecie co? Chodźmy zapolujemy na borsuki, bo one są nam mi potrzebne, ich skóry do mojej chaty, do ulepszenia mojej chaty. Takara. Więc stałoby się, co nie? Zrobimy sobie małe polowanie. Dawno, dawno nie robiliśmy małego polowania. Właśnie, dzień dobry. I dobity. Piękne trzy rzuty. Mamy skórę lwa jaskiniowego. Dobra. Idziemy na borsuki. Powiem wam, że tak. Borsuki są po prostu przerąbane w tej grze. I w czwórce były, i tutaj jak trwała. I już widzę jakiegoś jednego. Gdzie jesteś? Widzicie? Takie małe gówno.
Bije bardzo mocno. Biega jak głupie. Przynajmniej Mumu nie potrafi zagryźć. Dobra, mamy pierwszą skórę borsuka. Jeszcze mi są z tego co pamiętam dwie potrzebne. Chyba że dwie dostaniemy. Nie, jedną, dobra. Chodź, chodź Mun. Szukamy dalej borsuków. Jest wejście na górę, dobra, wejdźmy na górę. Tam widzę też tą rękę, znajdźkę, co nie? Na niebiesko na mapie zaznaczoną. Może pójdziemy sobie tam też tam. No, wspinaj się. Borsuków coś nie widzę. Ani nie słyszę. A ręka jest blisko. Na dole, tak? Są Windzia. Bawimy się w snajpera? Nie trafiłem. Nie trafiłem. Nie trafiłem. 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 O, trafienie w głowę tak z daleka. To jest to. To jest to. Dobra, gdzie jest ta ręka? Bo nikt tam nie biegnie. Myślałem, że ktoś biegnie, wiecie? Okej. A, to jest rysunek naskalny. Ale gdzie? Czy to jest jakieś wejście do jaskini, czy coś w tym stylu? Prawdopodobnie tak, więc dobra, walić to. Poszukam sobie to kiedy indziej. Ej, to nie jesteś mój! To nie jesteś Mun Mun! To nie jesteś Mun Mun. Myślałem, że jesteś Mun Mun. A idź sobie tam. Gdzie są borsuki, proszę was? Mi są borsuki potrzebne. Wzrok łowcy. Borsuk. O! Fuck. Co tam jest za zwierzę? Dzik. Dzik mnie nie obchodzi. Ja potrzebuję borsuków. Ludzie też mnie nie obchodzą. Co to za wioska? Jakieś nieznane miejsce. Chodźmy tam, odwiedzimy to. Dzień dobry. Czy wy Windzia?
Obóz samotnej włóczni. Spoko. Ej, to nie tak źle wygląda. Dobra, ale ja chciałem borsuki. Dobra, wiecie co? Kończmy ten odcinek, bo tak będę chodził i szukał tych borsuków. Czasami naprawdę się ich długo szuka. Dlatego też nie ma co tutaj przedłużać. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście like, jakiś komentarz i z tym pięknym widokiem, może tak się tutaj troszeczkę przesunę. Z tym pięknym widokiem kończymy właśnie ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już niedługo. Na razie, pa, see ya.